Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Panią Marszałek Renatę Janik, witam Pana Przewodniczącego Rady Miejskiej Roberta Burhana, witam Panią Magdalenę Fogiel, nasz Litwinek, naszą koleżankę z Inicjatywy Świętokrzyskiej. Bardzo serdecznie chciałem Państwa powitać. Dzisiaj mamy taką bardzo szybką akcję z okazji Święta Odzyskania Niepodległości 11 listopada. Postanowiliśmy rozdać mieszkańcom miasta i gminy Busko-Zdrój flagi, symbol naszego odzyskania przez nas niepodległości. I dziękuję pani inicjator tej akcji, pani marszałek, i chciałbym również, żeby pani marszałek zabrała kilka zdań.
Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że na zaproszenie Pana Burmistrza Michała Marońskiego mogłam przyjechać z chorągiewkami biało-czerwonymi przeddzień praktycznie święta Narodowego Święta Niepodległości, móc wspólnie z uczniami Zespołu Szkół Zawodowych z Kielc, z Buska-Zdroju rozdawać mieszkańcom wszystkim napotkanym tutaj w centrum Buska-Zdroju nasze wspaniałe chorągiewki biało-czerwone. Przed nami święto, święto dla nas Polaków wyjątkowe, święto radosne i chcemy, aby w całym Busku powiewały 11 listopada barwy biało-czerwone i aby wszyscy mieszkańcy wspólnie z nami radowali się z naszej wolności, z tego, jakim jesteśmy krajem, a mamy z czego być dumni. Także zachęcamy do zabierania chorągiewek do domu i przyjścia 11 na wszelkiego rodzaju uroczystości i manifestowania naszej przynależności do właśnie barw biało-czerwonych, do naszego kraju, ukochanego kraju Polski. Dziękuję. Nie, nie, dzisiaj jesteśmy w Busku, jesteśmy po drodze w Chmielniku, w Morawicy, w Strawczynie, a jutro kolejne gminy. Oczywiście czas jest ograniczony, bo jest dużo pracy, ale staramy się tam, gdzie mamy z kolei inicjatywy od samorządowców, którzy przyłączają się do tych akcji, być tam, gdzie chcą, abyśmy byli. 5000 chorągiewek biało-czerwonych, flagi też w mniejszych ilościach. Dziękuję bardzo. Dziękujemy.
Każdy samorząd, również nas, na 11 listopada przygotował szereg uroczystości upamiętniających odzyskanie niepodległości, na które również mieszkańców miasta i gminy Busko-Zdrój serdecznie zapraszamy. Zacznie się to mszą świętą tradycyjnie w kościele w Rynku o godzinie 9:30. Następnie będzie pochód i złożenie wiązanek oraz przemówienia, a również cała masa innych zarówno kulturalnych, jak i sportowych wydarzeń, które będą temu dniu towarzyszyć, bo tak postanowiliśmy jak co roku świętować odzyskanie niepodległości.